Now back to Gene Krupa in syncopated style.
Z przykrością muszę Was zawiadomić, że dziś o godzinie 18:10 został potrącony nasz najukochańszy radar, radar Straży Miejskiej, Toruńskiej Straży Miejskiej. W taki oto sposób wyraził swój gniew nasz toruński krzyżacki kierowca.
Jesteśmy na tym nagraniu?
Ależ ten radar podobny do dzika. W wyniku kolizji samochód ucierpiał bardzo poważnie, natomiast radar stracił tylko jedną nóżkę. Ale mam też dla Was dobrą informację. W ramach tak zwanej rezerwy, w zamian za zniszczony tu, jak widzicie, radar, zostaną wyasygnowane środki na zakup nowego, jeszcze lepszego i sprawniejszego radaru.
Czemu pan nagrywa? Jesteśmy na tym nagraniu?